Dziś rano, kiedy odprawiłam swoje ćwiczenie duchowne, zaraz wzięłam się do roboty szydełkiem. Czułam cicho w sercu swoim. Czułam, że Jezus odpoczywa w nim. Ta głęboka, a słodka świadomość obecności Bożej pobudziła mnie do tego, że rzekłam do Pana: O Trójco Przenajświętsza, mieszkająca w sercu moim, proszę Cię, daj łaskę nawrócenia tylu duszom, ile dziś ściegów zrobię tym szydełkiem. Wtem usłyszałam w duszy te słowa:
Córko moja, za wielkie są żądania Twoje.
Jezu, przecież Tobie jest łatwiej dać wiele niż mało.
Tak jest. Łatwiej mi jest dać duszy wiele niż mało. Ale każde nawrócenie grzesznej duszy wymaga ofiary.
A więc, Jezu, ofiaruję Ci tę szczerą pracę swoją. Nie wydaje mi się ta ofiara za małą, za tak wielką liczbę dusz. Przecież Ty, Jezu, przez trzydzieści lat zbawiałeś duszę taką pracą. A ponieważ święte posłuszeństwo zabrania mi pokut i umartwień wielkich, dlatego proszę Cię, Panie, przyjmij te drobiazgi z pieczęcią posłuszeństwa jako rzeczy wielkie. Wtem usłyszałam głos w duszy.
Córko moja miła, czynię zadość prośbie Twojej.
O, gdyby dusza cierpiąca wiedziała, jak ją Bóg miłuje, to skonałaby z radości i nadmiaru szczęścia. Poznamy kiedyś, czym jest cierpienie, ale już będziemy w niemożności cierpienia. Chwila obecna jest nasza.